Witam wszystkich bardzo serdecznie i dzisiaj ze mną jest Kifi na mapce, na mapce, na której będziemy szukać kosy.
Siemano.
To, co prosiliście, proszę bardzo, dzisiaj sobie z Kifi poszukamy.
Dokładnie tak. No to co? Lecimy już, no nie, sąsiad?
Lecimy, dokładnie, no krótka piła.
Bo tutaj nie ma przyjaźni.
Nie ma, tutaj jest, tu jest szukanie kosy.
To jest szukanie kosy.
Coś ci ping skoczył, pewnie przeze mnie.
O, właśnie bardzo, bardzo, bardzo to odczuwam, <laughs> że tak powiem, ale no, nieważne, szukajmy kosy.
Ja też to czuję, że, że ty to odczuwasz. Ja tu patrzę po, sza- po szafkach.
To jest najważniejsze.
Tu wszystko sprawdziłem. <gasps> Tutaj kto... Ty! Kogoś tutaj zamordowano.
To... O!
Dlaczego?
Ale wiesz co, nie... To, słuchaj, no to szukamy narzędzia zbrodni. O, mamy motyw, słuchaj.
No tak.
Szukamy narzędzia zbrodni, żeby popełnić kolejną zbrodnię. Nie, co, nie, nieważne.
Hmm.
Eee, uważaj na, bo też może być w zlewie często.
Wanna czysta. A w ubikacji może być? Nie, nie da się.
Eee, w publikacji nie, nie spotkałem nigdy, aczkolwiek w zlewie bardzo często.
Tak? Dobra.
No.
Widzę, że ty idziesz gdzie indziej, to ja pójdę gdzie indziej może, żeby nie walczyć z tobą o tą kosę. Aha, bo ty tą miejscówę masz.
Ja, ja się przejdę, się przejdę na dół. Jaką miejscówę?
No to co tak wchodziłeś tam, tak do takiego ukrytego miejsca. Ja poszukam tutaj w szopce.
Hmm. Obce.
Coś tu jest, ale to jest śrubokręt albo piła. Piłą cię nie mogę jakoś tam pociąć, nie?
No niestety, piłą, no. Nie jest to dosyć realistyczne, bo normalnie to byś, wiem, że wziął piłę i mnie zabił, ale...
No. Ktoś tutaj, no. No ale rozumiem, jaka jest...
Chodź, pogrillujemy.
Co?
Chodź tu po...
O, a w grillu? Nie. Ty! Opa! Oszukał mnie!
Dziękuję, jeden zero dla mnie.
Oszukał mnie!
<laughs> No nie chciało mi się tą ganiać, to cię, wiesz, zagoniłem pod pretekstem grillowanej kiełbaski.
Halo, widzowie. Oszukał mnie. Skąd wziąłeś tą kosę?
<laughs>
Chciałeś mnie oszukać, kurde.
A w szafce była, była w szafeczce. Także do ilu gramy, sąsiad, w ogóle? Do trzech wygranych, do pięciu, obojętnie.
Ile chcesz? Do trzech? Możemy do pięciu na przykład. Jak to tak szybko będzie szło, no to czemu by nie?
No, to do pięciu, no to kurczę, zobaczymy, bo to wiesz. No dobra, zobaczymy. Jak będzie szybko szło, to faktycznie możemy do pięciu.
No bo...
A myślę, że będzie szybko szło.
No, myślę, że tak. Skoro ty znasz mniej więcej gdzie co szukać. Czekaj, ja... Nie, no! Co jest grane? Skąd?
dwa zero.
Skąd wziąłeś tą kosę?
<laughs> A sobie była w pierwszym pokoju, zaraz w szafeczce.
Ej, to mi się coraz bardziej nie pod... Nie, no musi w końcu tu być gdzieś, no czekaj. No jak nie tu, to tu, no kurczę.
Sąsiad?
Ej, skąd? Co to? <laughs> Co to ma być?
W sumie dobrze, że do pięciu gramy.
Czy ta mapa się w ogóle restartuje?
<laughs>
Czy te miejsca się restartują?
Cały czas gdzie indziej znajduję swoje, więc to nie jest tak.
Nie, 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 coś... Ostatni raz tutaj patrzę. Już więcej do tych szafek nie będę zaglądał. Te szafki są pechowe. Zaraz będzie...
No, powiem ci, że jeszcze nigdy nie znalazłem w szufladzie, jak już te szuflady się otwierają, ale...
Zaraz będzie... Sąsiad, halo! <laughs> Kosa w płucach.
<laughs> Nie no, tak, pożartowałem sobie troszkę, ale, ale nie mam kosy jeszcze, wiesz, i nie, zaku- i nie zanosi się na razie, żebym, żebym miał.
Nie, no tutaj też nie mam. O, może tu będzie.
Jak ci idą poszukiwania? Złapałeś już jakiś trop?
Nie, aktualnie jestem w ubikacji.
Kac?
Szukam za tapczanem.
Dziękuję. cztery do zera.
To będzie naprawdę krótki odcinek, Kifi.
<laughs>
Naprawdę. O nie, tym razem ja idę w prawo. Tu musi być ta kosa, bo ja nie wierzę w to po prostu. Nie! Czemu ta kosa jest zawsze w tym samym miejscu? To jest nie fair.
Jest zawsze w innym. Tak się składa.
Jak to zawsze w innym?
No dobra, w tej szafce no drugi raz była rzeczywiście. Ale na przykład w poprzedniej rundzie była w wannie na górze. Ale sąsiad, bo ty nie jesteś, nie wiem, nie jesteś taki skoczny chyba.
Zostaw mnie, zostaw mnie.
O, pięć do zera, czy dobrze liczę?
Nie no.
Nie no, słuchaj, to zróbmy jakąś bonusową rundę, no bo tak.
Tak. Tak, zróbmy albo takie dwie bonusowe, tak.
<laughs>
Bo to jest naprawdę, to jest impossibiru, co ty robisz tutaj na tej mapie.
Właśnie powiem ci, że oczywiście nagrywałem do siebie ostatnio z Damianem, to przez wszystkie rundy nie znalazłem ani razu kosy.
No.
Ale oczywiście <laughs> na moim odcinku nigdy nie znajdę kosy. Ale tak to...
Ta, no ale nie bój się, tutaj już wszystko się nakamerowało, czekaj, idę.
Tak, już się nakamerowało, już wszyscy wiedzą, że ja też umiem szukać kosy.
Ta. I naprawdę, ja nie mam pomysłu.
Nie?
Ja pierniczę. Ale jazda.
To znalazłeś kosę.
Kifi!
Jestem na górze.
Ej, skąd masz kosę?
Też znalazłem. <laughs>
Ej, tu są dwie kosy na tej mapie?
Tak, można znaleźć nawet dwie kosy. sześć do zera, sąsiad. Znaczy no znalazłeś kosę jakby, tak? Zróbmy jeszcze jedną tą rundę bonusową, bo wydaje mi się, że nie za długo potrwał ten odcinek.
Ja... To dawaj, jeszcze jedną. Tak.
<laughs>
Myślę, że pięć minut to dosyć krótki odcinek.
Wiesz co, ja takie wrzucam, ludzie się wkurzają, że za krótkie.
Czekaj, czekaj, bo teraz w tym momencie jestem zbugowany, dobra.
A, a to dobra, lecimy.
Dobra.
Także czy będzie dziesięć do zera dzisiaj? <laughs> Oby tak było. Dobra, to sobie... Ja się zostawię te szafeczki, to sobie patrz te szafeczki, ja pójdę.
No tak, bo ty wiesz dobrze, że w nich prawie nigdy nic nie ma.
Nie, no często jest. No słuchaj, masz tam drugi pokój też obadać. A gdzie poprzednio znalazłeś kosę? Tak się zapytam.
A nie wiem.
Nie wiesz? Hm. No nie ma, nie ma. O nie! O nie!
Ha, ha, no i teraz...
No to zanożowany.
Zanożowany, totalnie.
Totalnie. Ile? sześć czy siedem do jednego? <laughs>
Ta. No cóż. Ale fajnie, fajnie chociaż raz coś wiesz.
Znaczy dobrze ci idzie, sąsiad.
Chociaż raz coś zrobić.
Tak, tak. No. Ale byłem już na tropie, już tak czułem.
Wy, wywęszyłeś to tak trochę.
Wywęszyłem już, że, że już niedaleko mnie kolejna kosa.
No, ty to tam wiesz.
Nie masz z tym problemu.
Ale możliwe, że to był po prostu zapach e, tej kosy, którą trzymałeś w ręce.
Tak, coś, coś poczułeś w każdym bądź razie.
Tak myślę.
A czy ta kosa może się znaj- znajdować tak powiedzmy na ziemi, gdzieś na trawie leżeć? To raczej mało prawdopodobne, nie?
E, nie, raczej nie. Raczej, raczej, raczej mało prawdopodobne. Raczej na jakichś, jakichś rzeczach są. Może być na jakimś koszyku, na jakimś kamieniu, chociaż na kamieniu też rzadko.
Powiem ci, że na dole już wszystko przepatrzyłem, plus minus i obawiam się, że skończy się to kosą w płuca.
<laughs> Mam nadzieję, że nie w moje.
Widzę, że tutaj już wszystkie szafeczki posprawdzane przez ciebie.
A to ja ci je pozamykam, żebyś sobie jeszcze raz posprawdzał.
A czy na łóżeczku coś może leżeć?
<laughs>
Nie ma.
Tak, na łóżeczku też czasem może leżeć.
Widzę, że w ubikacji już sprawdzałeś. W sumie mnie to nie dziwi.
Hmm. No cóż, to nie sprawdzałem jeszcze w garażu.
Ja sprawdzałem. Mogę ci dać protipa.
Okej. Ale tak dokładnie sprawdzałeś?
Tak.
Na każdym siedzeniu samochodu? <laughs>
<laughs> No do samochodu to nie wszedłem.
No nie, nie ma, nie ma.
Uuuuhu. Coś mam.
Co to był za dźwięk? Coś masz.
Coś mam.
Eee, powiem ci, że nie wiem, ja się oddalę od ciebie.
Że ty też coś masz.
Nie, nie, ja się oddalę od ciebie. Po prostu myślę, że nie mamy o czym rozmawiać w tej chwili.
Halo, Kifi. Taś, taś. Gdzie ty jesteś? Najgorsze, że ta druga kosa gdzieś może być schowana i ty ją możesz zabrać i...
Gdzie ja jestem? Znaczy ona nie zawsze jest, wiesz? Ona, ona czasem jest, czasem jej nie ma.
Aha.
Więc możliwe, że jej nie ma całkowicie na przykład teraz. O, bo jednak nigdzie nie znalazłem.
Chodź tu. Ej! Co? Co to? Co to ma być? Ale ty mi tutaj latasz.
Aj, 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 aj. Oj, oj, oj.
Ja pierniczę, ty masz jakieś boosty do, do ten... Do, do biegania dzięki tym lagom. Naprawdę. To dawaj jeszcze teraz do pięciu i będzie tak do dziesięciu zagramy takiego. Żeby ten odcinek miał dziesięć minut około. Halo, Kifi.
Halo, halo. Co się dzieje?
Czy ty masz tak ogromne lagi, że nie możesz się ruszać?
Yy, znaczy wiesz co, miałem problemy z połączeniem i nie słyszałem cię na P S ie w sumie. Ale to nie moja wina chyba, z tego co spojrzałem.
Mówisz? To moja wina, na, na sto procent moja. Także wcale tutaj nie próbuję jakoś yy, nadrobić tego, że nie mogę znaleźć kosy tym, że mam słaby internet. Wcale to tak nie jest.
Czekaj. O, jest! Mamy, mamy.
To jest. To macie.
A znalazłem niejaki nóż. Niejaki nóż znalazłem.
Hmm, nie podoba mi się to.
Ale nie mogę znaleźć, że tak powiem, kogoś, kto chciałby przyjąć go w swoje...
Myślę, że nie znajdziesz kogoś, kto z chęcią przyjmie nóż dzisiaj.
Mówisz, że ta kosa nie bardzo? Ale przecież zawsze lubisz dropnąć nóż albo coś takiego, no to dropnąłbyś sobie teraz.
Nie, nie, nie bardzo. Dropnąć, no to, to, to wiesz, to podejdź do mnie, kliknij G i wtedy się jakoś dogadamy.
Nie da się, nie da się.
Da się, da się, wszystko się da.
Nie wiem, gdzie jesteś, nie? Ukryłeś mi się gdzieś.
No i o to właśnie chodzi.
A no tak, bo ty mnie na czas możesz porobić.
No, trzy minuty wytrzymam. I że tak powiem.
Hmm. O, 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 słyszałem, słyszałem. Gdzieś było słychać, że ktoś buszuje. Po chacie ktoś goni.
Nie wiem, o czym mówisz.
Ktoś po chacie goni.
O kurde.
Tu cię nie ma. Nie, no naprawdę.
O kurde. <clears throat> No to widzimy się sąsiad za trzy minuty.
A co, znalazłeś miejscówę?
Bo ja, że tak powiem, znalazłem taką miejscówę.
Ej, dlaczego to robisz? Czy tu jest jakieś ukryte przejście?
Powiem ci, że znalazłem takie przejście, którego naprawdę nie znałem. Bo już grałem już w tą mapę tyle i się nie spodziewałem, że tu może być jakieś przejście.
Ty nie znałeś? No to...
E, powiedz mi, sąsiad, gdzie jesteś około?
Ja jestem chyba w jadalni. Dywan jest na ścianie, czyli będzie to...
To ja ci podpowiem, jestem na górze. Jestem na górze.
Na górze mówisz?
Tak powiem, niedaleko mam do łazienki.
Czekaj, czekaj, obczaję to.
Na wyciągnięcie jakby stopy, że tak powiem.
Widzisz mnie, czy nie?
A jesteś w łazience na górze?
Tak.
No to nie chcę cię widzieć w takim razie.
Może do telewizora wskoczyłeś? Nie wiem, nie wiem. Mówisz, że gdzieś tu jest...
Ale w której łazience jesteś? Bo są dwie. Znaczy do, do obu mam niedaleko, ale do jednej mam praktycznie
Powiem ci, że czekaj.
aż za... O.
Mm, widzisz mnie?
Otworzę ci drzwi. Nie, otworzyłem ci drzwi w łazience. Jakby co.
Tu jest kosa jeszcze jedna.
Co ty gadasz? Gdzie?
No w łazience.
To idź sobie stąd.
Czy ja zamkłem teraz... E... Ja w tym momencie zamkłem te drzwi, o których ty myślisz, tak?
Eee, nie? Nie wiem, o czym mówisz.
No, ja sobie tu poczekam. Ja mam tutaj dwie kosy, więc ty tutaj musisz przyjść. Pierwszy, pierwszy cios zadam ja, więc...
Wracaj! Pieseł, wrać! Wracaj. Już tu wracaj. O.
Kurde, <laughs> miałem już kosę, chciałem cię zabić.
No to ostatnia runda teraz będzie final boss teraz taki.
To by było po prostu epickie. O, dobra. Ale powiem ci, że nie wiedziałem o tej miejscówie, naprawdę się.
Nie widziałeś? Nie wiedziałeś? To ciekawe, kurde. No to czegoś nowego się dowiedzieliśmy.
Nie, że takie przyszłość. Czegoś nowego się dowiedziałem.
Ale że tej kosy nie zauważyłeś, to się zdziwiłem.
Ona tak, gdzie była w sumie?
W, w umywalce leżała.
A, najgorzej.
Dobra, więc to jest ostatnia...
Naprawdę, w umywalce, za, to jest, w umywalce to jest najczęściej przegapiana kosa u mnie.
Tak?
Zawsze w umywalce jak jest, to ją przegapiam. Potem widzowie mi piszą w komentarzu.
Czyli dobra, w tym momencie... W tym momencie będzie full skupienie. I to jest już last round. I tak jestem na przegranej pozycji.
No oby, oby. Tutaj zawsze można być bardziej przegranej pozycji.
To już... Ej!
<laughs>
Nie no, dobra. Dzięki Kifi, że nagrałeś to ze mną.
Dzięki ci również. <laughs> Że mogłem tu wystąpić.
<laughs> No i tyle. A proszę, proszę bardzo, możesz kiedy chcesz tutaj wpadać do mnie.
Okej. <laughs>
No, także na razie.
No siema.